Hej, cześć, siemano, cześć, z tej strony Szymon, to jest kolejny odcinek. Tym razem pokażę wam dwadzieścia pięć bałwanów, które możemy znaleźć na całej mapie. Pierwszy znajduje się w tym miejscu. Drugi znajduje się w tej lokalizacji. Już w sumie przestanę gadać. W sumie tylko to chciałem powiedzieć. <laughs> Że będę pokazywać w sumie najbliższe miejsca tych bałwanów. A, już masz?
No. O.
Okej. E.
Eee...
Ale zniszczyłem bałwana.
A jeszcze taki dźwięk jest.
No. To właśnie te bałwanki mają takie dźwięki.
Eee...
Co? Zniknął ci?
Dlaczego? No tak, zniknął.
Nie masz go?
No nie mam.
A, właśnie. Jeżeli macie taki problem, bo jest taki bug, że właśnie potrafi zniknąć bałwan. Jedyne co musicie zrobić, to po prostu odlecieć na pewną odległość i tutaj wrócić do tego samego miejsca. Jeżeli tak, bym się, tak, ba, tak by się wam zdarzyło też. Lecicie, wracacie i jest w tym samym miejscu.
Z tego trzeba. No. What the fuck?
Mm. Dobra. Jest wszystko spokojnie. Kolejny bałwan.
To muzykę oddaję.
Mm. Tutaj.
Dobra.
Właśnie, ja nie wiem, czy ja pokazywałem w poprzednich lokacjach. Chyba nie. Skitu. To było tutaj?
A, gdzie jest?
No. Ale tutaj już pokazałem. Chyba. Bo też nie. Tutaj zebraliśmy. <laughs> Taki fajny mały. Dobra.
Nie, ale to dlatego, że...
Tutaj jest w domu Michaela. Powiedzmy, że Jimmy ułożył bałwana i już, już nie ma bałwana.
<laughs> Tu jest.
Jo, tutaj kolejna.
Jesteśmy w lokalizacji, gdzie Michael wyskoczył z... Jak to się nazywa?
Spoilery fabuły y, ludziom, bo może jeszcze nie przeszedli.
Takiej fabuły. Nawet nie jest fabule. Jest taki mem od Dark Viper A U, gdzie Michael wyskakuje z, z nie śmigłowca, tylko blimp. Blimp to się nazywa po angielsku. Nie wiem jak po polsku.
Ja nie pamiętam, co, co w fabule było, co nie.
Davy. Dobra, teraz jesteśmy tutaj. Dokładnie w tym miejscu, w którym pokazuję, bo nie zapominam oczywiście pokazywać miejsca.
Tak, tak, takie to jest proste.
A, a. Ja mam takiego glitcha, że na przykład teraz rozwaliłem, ale mi nie zaliczyło, więc muszę odlecieć. No teraz nawet pokażę wam tego w ten sposób. Że rozwaliłem.
Kolejny level.
To, to super. Ja mam siedem, osiem tysięcy, więc... <laughs>
Dobra, glitchowane.
Ej, e, ty też musisz odlecieć.
Ja też?
No. Chyba.
Czy ja zebrałem, więc w sumie mogę...
No i ona, ale i tak odleci. Nie wiem, bo mi się nie zrespiło. A powinienem mieć właśnie...
Podejrzewam, że w najgorszym wypadku by trzeba było sesję zmienić.
W najgorszym przypadku... Czekaj, bo ty ile masz bałwanów?
Dziewięć chyba.
Dziewięć?
No chyba dziewięć, albo osiem.
No to weź zobacz, bo to ważne.
Chyba dziewięć. No ja, ale jak ja mam teraz zobaczyć to? Byśmy musieli do kolejnego lecieć.
Nie, możesz ekwipunek i przedmioty kolekcjonerskie jest też takie.
A, faktycznie osiem.
Osiem, dziewięć, dziesięć. Ta, nie zaliczyło mi. Proszę bardzo, już wróciłem i już teraz kolejny raz rozpaliłem, już zaliczyło. Musicie na to zwracać uwagę. Kolejny bałwanik jest tutaj. Na tej posesji. No.
No. W ogóle ja pytanie, czemu ty na Discordzie cały czas robisz jakąś grupę z sobą i...
Mamy kolejnego bałwana. To nie ja. Przecież on to, ja, to są, na których już da, dawna jestem. A założył je Seba, ale to mniejsze.
Ale stworzyłeś tam jakąś grupę, widziałem.
Bo już ten jest kolejny. Nie, żadną nie stworzyłem.
Ja z, ja z niej wyszedłem. Stworzyłeś.
Dobra, tutaj jest... O, już się zapaliłem.
Dobra. Kolejna lokalizacja znajduje się tutaj. O, tak, cudownie.
To czekaj, bo ja jedynką lecę, to ciężko będzie.
Ja spoko dogonisz.
Ej, a może trafię?
Uj!
Nie.
Eee, co mi się stało? Bałwan mi zniszczył opresora.
Co?
<laughs> Bałwan mi zniszczył opresora, no.
Namierz.
Kolejna lokalizacja znajduje się tutaj. Musiałem zmienić pojazd, bo bałwan był silniejszy. Oczywiście robimy to w sposób najdelikatniejszy, żeby... O, proszę bardzo. Bałwan zniszczony. Kolejny bałwanek znajduje się tutaj. Koło tartaku.
Atak na gang.
Atak na gang. O.
Dobra, rozwaliłem. A teraz uciekamy.
Fajnie rozwaliłeś mi. <laughs> Ja tu muszę wrócić, no.
Serio?
To jedziemy. Oddalamy się. Tutaj pokażę swoje.
Ej, faktycznie jest inaczej. Jest inaczej, no.
No, mówię.
O kurwa!
Dobra, teraz wracamy sobie. O. Cudownie. Proszę bardzo, pokazuję.
No i wypadłem z drogi.
Pokazuję drugi raz, żeby nie było, że to nadal działa jakby.
<laughs> Żeby nie było, że spaczowali, że dzia działa dalej.
<laughs> No, działa glitch nadal dalej.
<laughs> Tak, tak, takie to jest proste.
<laughs> Jak ożywić bałwana ponownie? Tak, tak, tak.
Też jest wojna gang.
Kolejna tutaj jest. Jaka wojna gangów, to tam się wojnami gangów nie, nie zajmuj. Lecimy bałwanki, a nie. Ło pierdu.
Gdzie ten bałwan, bo albo mi zniknął.
Kolejna lokalizacja znajduje się tutaj. Forma wiatrowa Ron Alternates. No jak coś działkami tego się bałwana nie da zniszczyć, nie wiem czemu. Z rakiety pada na hita. Znaczy, wiesz, piętnaście jako... Zniszczyłem go. Dobra, albo czekaj. Zrobimy tak po prostu. Tutaj lokalizacja jest. <laughs>
Nie przestrasz się.
dwudziesta pierwsza lokalizacja. Grape Speed. Co ty robisz? Silny bałwan.
Ty!
<laughs> Do choty strzelasz.
To do chłopa, bo wyjął broń. Gdzie ty masz dopiero badań?
Tutaj mamy na górze Gordo, koło góry Gordo. I w ogóle mamy tutaj zaparkowane jachty swoje.
Jo. Ej, w ogóle powiem ci tak, jak coś...
Dobra, teraz tutaj już kończymy, kończymy to. Trzeba wrzucić.
Ile jeszcze?
No jeszcze... A, bałwany dwadzieścia, jeszcze dwa.
No mi...
Nie mam rakiet już. <laughs>
Paleto by... Jak nie masz... A. Ciekawe, czemu wystrzeliłeś? Co takiego robiłeś? Ostatni bałwanik znajduje się w tej lokalizacji.
A no tak, nie mam rakiet.
Sobie stoi na stopa. I proszę bardzo, dostajemy sto dwadzieścia pięć tysięcy, ależ to się opłacało, no po prostu. Ja cię sunę, jestem zarobiony. Lecimy teraz zobaczyć, jak ten strój bałwana wygląda. No i za wykonanie wszystkich dwudziestu pięciu bałwanów dostajemy poza sto dwadzieścia pięć tysięcy takie oto, taki oto strój bałwana dla faceta, dla babki, więc no. Do następnego odcinka. Cześć.